Cześć, z tej strony Mordor i mam dzisiaj dla Was krótki materiał o tym, co uraczy nas swoją obecnością w nadchodzącym patchu. Zapraszam. Patch 11.05, który wyląduje na PTR very soon, jest patchem stworzonym na cześć 20-lecia World of Warcraft i oprócz takich rzeczy jak timewalki klasykowych rajdów czy dungeonów, dostajemy usprawnione graficznie sety T2, które gracze bardzo często używają nawet do teraz jako swoich ulubionych transmogów. Wszystkie 13 klas dostanie wspomniany rework, w tym te, których jeszcze wtedy nie było nawet w WoWie, takich jak Death Knight, Demon Hunter czy Monk. Sam muszę przyznać, że set dla Monka i Dekacza chyba podoba mi się tutaj najbardziej. Dracthyr za to dostanie swój set podobny do Dragonkinów, które wtedy były już w grze, jednak nie jako grywalna klasa. Na ich modelu deweloperzy Blizzarda bazowali, tworząc podobny set dla naszych smoczych przyjaciół. Oprócz tego Dracthyry otrzymują już oficjalnie nowe klasy, które będziemy mogli wybrać przy ich tworzeniu. A jest to Hunter, Rogal, Priest, Mag, Warrior i Warlock. Dodatkowo nasze smoczki otrzymują nowy skyrendingowy talent, który stworzy im takie klony robiące wszystko to, co nasz Dracthyr. I oprócz tego każda specjalizacja szamana dostaje rework talentu Ascendance. I trzeba przyznać, że wyglądają kozacko. No i myślę, że muszą mieć namiar na naprawdę bardzo dobrego fryzjera. W opisie podaję link do całego newsa na oficjalnej stronie Blizzarda, gdzie również będziecie mogli obejrzeć ich cały materiał w serwisie YouTube. A na sam koniec zaproszę Was jeszcze na moje streamy na Twitchu, środa, piątek, niedziela. A jeśli chcielibyście więcej podobnych materiałów, możecie zasubskrybować kanał i zostawić co trzeba. I to tyle na dziś. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło i do następnego.